Szanowni Państwo, 15 stycznia kończy się promocja związana z podwajaniem prędkości pakietów internetowych. Do skorzystania z niej zachęcamy zarówno nowych, jak i stałych abonentów. Więcej informacji na temat pakietów oraz ich cen znajdą Państwo na stronie www.centrumzgierz.pl. Gorąco zapraszamy do skorzystania z naszej promocji.
Zapraszam Państwa na nowy cykl programów Telewizji Centrum, który zatytułowaliśmy Muzyczny Zgierz. Będziemy w nim prezentować zespoły wywodzące się z naszego miasta, nagrywające w studiu tutejszego Miejskiego Ośrodka Kultury lub po prostu występujące na lokalnych scenach. Obiecuję, będzie naprawdę głośno.
Paląc przy dzieciach, narażasz je na działanie związków chemicznych, które powodują poważne problemy ze zdrowiem. Bolesne infekcje uszu, przewlekłą astmę i śmiertelnie groźne zapalenie płuc. Papierosy pożerają żywcem ciebie i twoje dzieci. Rzuć palenie już dziś.
Beata Piechota, witam Państwa w środowym wydaniu programu lokalnego. Zapraszam na wydarzenia. Gdyby świat zgodnie z zapowiedzią Majów miał skończyć się w następnym tygodniu, szczególnie żałować by tego mogli pasażerowie zgierskiej komunikacji. Od stycznia obiecano nam bowiem nowe rozkłady uwzględniające sugestie przekazywane przez Zgierzan. Kuba Niedziela.
Praktycznie nie ma sesji Rady Miasta, podczas których nie padałyby pytania o funkcjonowanie komunikacji miejskiej i możliwą modyfikację istniejącego rozkładu jazdy. Niezadowoleni z kursowania autobusów są i radni, i przedstawiciele rad osiedla, także pojedynczy mieszkańcy zabierający głos podczas obrad.
Jest wiele takich problemów. Ostatni, najnowszy to jest przesunięcie przystanku przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad na ulicy Długiej dla autobusu 3 i 51. W tym momencie przystanek jest w jednym miejscu, a wiata przystankowa jest 30-40 metrów dalej i to jest duże utrudnienie dla mieszkańców, którzy to jeżdżą tymi autobusami. Mieszkańcy osiedla Dibuła zgłaszają problem, że mają za daleko do przystanków, że mógłby tam jakiś autobus jeździć.
Linia numer 6, jadąca w kierunku do Łodzi, czy z Łodzi do Zgierza, chodzi tutaj przystanek na Długiej na ulicy Popiełuszki. Tam są przystanki, które funkcjonują dla innych linii. Chodziło o to, żeby wyjść frontem do Klienta, czyli do pasażera, mieszkańca Zgierza, aby tam się zatrzymywały.
Ten układ komunikacyjny, który w tej chwili jest w oparciu o tę linię, jest moim zdaniem nieco archaicznym i on nie uwzględnia na przykład nowo budowanych, rozwijających się dzielnic, o połączeniach których warto by było rozmawiać.
Sugestii zmian jest sporo. Prezydent Wieczorek tylko od września bieżącego roku naliczyła ich 17. Często składane propozycje są ze sobą sprzeczne.
Jedna rada osiedli bądź jedni mieszkańcy chcą zupełnie czego innego w jednej części miasta i zupełnie czego innego w drugiej części miasta, a dotyczyć to może często tej samej linii, bo ona kursuje między tymi osiedlami i to wszystko trzeba gdzieś wyważyć.
W tym samym piśmie prezydent Zgierza informowała, że od października rozpoczęto pracę nad poprawą rozkładu jazdy.
Zespół rzeczywiście od końca października zaczął pracować i tutaj napotkaliśmy taką naturalną przeszkodę w postaci tego, że ciężko było to zgrać na tym starym systemie. W różne strony mógł to przerabiał i to się po prostu rozjeżdżało. W tej chwili po tych już pierwszych testach nowego oprogramowania możemy powiedzieć, że ta bariera została jakby usunięta. Nie widzę przeszkód ku temu, aby w miarę szybko to zostało wprowadzone w życie.
Nowy program ma synchronizować odjazdy autobusów, tak aby jak najkrócej trzeba było czekać na przystanku. Na przykład osoby wracające późnym wieczorem szóstką z Łodzi powinny móc płynnie przesiadać się do autobusu numer 5, który zawiezie ich na osiedle. Co ważne, wciąż można zgłaszać sugestie dotyczące nowego rozkładu, mogą to robić także pojedynczy pasażerowie.
Słuchamy wszystkich głosów, jak i grup takich reprezentatywnych, jak i też pojedynczych, tak? No ja mam taki przykład, który tutaj przychodzi regularnie starszy pan, który jest żywnie zainteresowany dobrym funkcjonowaniem komunikacji i zgłasza swoje jakieś takie zasadne uwagi i te uwagi są uwzględniane, tak?
Tego nigdy nie słyszałem, że mogę swoje sugestie zgłaszać.
Ja tam nie wiem, mnie nikt nie mówił, że ja mogę zgłaszać. Siedzę i marznę.
Od stycznia zapowiedziano już szereg zmian, m.in. utworzenie nowych przystanków dla szóstki i trójki. Podobno nie ma szans na zwiększenie częstotliwości kursów ze względu na koszty, jest szansa na dostosowanie godzin kursowania do osób dojeżdżających do szkół i miejsc pracy. Jak wyglądać będą nowe styczniowe rozkłady, dowiemy się już 20 grudnia, choć nawet po tym terminie przyjmowane będą sugestie pasażerów.
A teraz ważna informacja dla przyszłych kierowców. Z dniem 19 stycznia 2013 roku ma wejść w życie nowy egzamin na prawo jazdy. Co się zmieni i czy jest się czego obawiać? Szczegóły w materiale.
Nowa ustawa to dodatkowe obowiązki nie tylko dla zdających, ale i urzędników.
Należy się do tego przygotować, żeby jak najsprawniej klient był obsłużony, żeby nie było korków, zatorów i fachowa pomoc. Urzędnicy będą mieli dodatkowe zadania, oczywiście tak, że no to już tak jest, skoro obowiązków przybywa, to i tej pracy też, ale wszystko zrobimy, żeby klient był zadowolony.
Już teraz przybliżają tę sytuację konferencje na temat mających wejść w życie zmian. Stare prawo jazdy trzeba będzie wymienić na nowe. Pojawi się także dodatkowa biurokracja dla szkół jazdy.
Będą musieli właściciele autoszkół przesyłać informacje o rozpoczynających się szkoleniach, o zakończonych szkoleniach, o egzaminach wewnętrznych. Także tutaj też dla nich spadają nowe obowiązki i dla nas też nowe, dodatkowe zadania. Te informacje trzeba będzie przyjąć, w jakiś sposób poukładać.
Do zadań starostwa powiatowego należeć będzie m.in. sporządzanie statystyk. Pan Zbigniew uzyskał prawo jazdy prawie 40 lat temu. Swój egzamin wspomina bardzo przyjemnie.
Pomyślnie wszystko poszło, także żadnych problemów nie było.
Jak wynika ze statystyk, to z reguły nowo wyjeżdżający na drogi kierowcy powodują najwięcej kolizji i wypadków.
Nowo zdający, może nie wszyscy, bo to wiadomo, niektórzy mają we krwi jazdę samochodem, ale większość to jednak utrapienia na drodze.
Czy nowe zasady pomogą to zmienić? W całym procederze egzaminu na prawo jazdy zmienia się przede wszystkim jego część teoretyczna.
Myślę, że nie będzie to trudniejsze, bo dlatego, że będzie dużo takich sytuacji, jakichś filmików, takich sytuacji z życia.
Do tej pory pytań na teście dotyczącym prawa jazdy kategorii B było 18, dwie niepoprawne jeszcze go zaliczały.
Od 19 stycznia będzie ilość punktów określona do zdania. Zmianie będzie podlegało również to, że w tej chwili osoba, która rozwiązuje test egzaminacyjny, może cofnąć się do pytania, na które nie udzieliła odpowiedzi, bo na przykład jeszcze nie jest zorientowana, która będzie poprawna. Natomiast te nowe zasady egzaminowania nie będą dawały możliwości takiej, żeby osoba cofnęła.
U większości osób, które o prawo jazdy mają dopiero zamiar się starać, zmiany budzą obawy. Instruktorzy uspokajają.
Jeżeli ktoś się przyłoży do tego, nauczy się przepisów, to nie będzie miał jakichś tam wielkich problemów ze zdaniem tego egzaminu.
Istnieje jednak kwestia do rozważenia.
Ustawodawca wychodzi z założenia, że wszyscy umieją czytać i pisać biegle, natomiast życie pokazuje, że aż tak dobrze nie jest, że niektórzy <laughs> mają problem z czytaniem. Jeżeli w tym czasie określonym w przepisie nie zdąży przeczytać pytania, co jeszcze zrozumieć, o co go pytają, no to będzie miał problem z udzieleniem poprawnej odpowiedzi.
Może i ten problem pozostanie jakoś rozwiązany. Jedno jest pewne, koniec ze starymi zasadami.
Często narzekamy na dziurawe zgierskie ulice, rujnujące nasze samochody. Jednak czasami i remont potrafi wzbudzić kontrowersje. Pojawiają się pytania, dlaczego właśnie ta ulica, a nie inna i czy naprawiono wszystko, co było można. Kuba Niedziela.
Większość lokalnych mediów odnotowała zakończenie remontu ulicy Curie Skłodowskiej. Co prawda gruba warstwa grudniowego śniegu skutecznie dziś przykryła nowy chodnik z kostki brukowej i równie nowe krawężniki, jednak poprawa stanu nawierzchni widoczna jest nawet w takich warunkach. Asfalt zastąpił trylinkę, naprawiono także wjazdy do procesji.
Remont ulicy Skłodowskiej, tam przebudowa została zakończona 21 listopada. Przebudowa trwała od 29 października. Firmą wykonującą tę pracę była firma wyłoniona z przetargu nieograniczonego. Tutaj była to firma Zgierska, MPGK.
Na remont wydano około 134 tysięcy złotych. Co ciekawe, pierwotnie nie planowano tego wydatku w budżecie miasta Zgierza. Przed rozpoczęciem prac remontowych część radnych zadawała pytanie, skąd takie priorytetowe potraktowanie niewielkiej ulicy.
Tak, zapytałem pana zastępcę prezydent dr Wieczorek, pana Staniszewskiego, jaki jest powód tak nagłej zmiany i remontu tej ulicy. Odpowiedź była prosta i bardzo rzeczowa, jeżeli chodzi o pana prezydenta Staniszewskiego, iż dla celów bezpieczeństwa.
Ważnym argumentem za remontem było oczywiście bliskie sąsiedztwo kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Dobrej Rady.
Ksiądz proboszcz nadmienił, ponieważ tu przychodzi sporo osób, parafia liczy 15 tysięcy osób, to jest sporo, a są osoby niepełnosprawne, chodzące o kulach, wiadomo, gro jest starszych osób. No i takie koślawe chodniki, koślawa jezdnia, to mi się zdaje, że no jednak nie przysparzały tutaj jakiejś takiej chluby naszej parafii. W związku z tym myślę, że pani prezydent posłuchała próśb wiernych, którzy tu przychodzą do naszego kościoła i myślę, że poskutkowało to.
Przyjmując założenie, że to właśnie proboszczowi ulica zawdzięcza swój remont, ze zdziwieniem trzeba zauważyć, że właśnie chodnika od strony kościoła jeszcze nie wyremontowano.
Tam są straszne wybrzuszenia i jak idzie starsza osoba, to się potyka, a nie zrobiono nic pod tym względem. Tylko po tamtej stronie.
A tymczasem kolejne ulice zgłaszane są jako pilnie wymagające remontu.
Ten wiadukt, jak sami widzicie Państwo, jest bardzo wiaduktem ruchliwym. Ponad 1000 samochodów dziennie jeździ, ponad 1000 samochodów dziennie mija uczniów, którzy idą chodnikiem, który dosłownie ma półtora i płyty chodnikowej. I na to zwracam uwagę. I tu jakoś nie widzę reakcji.
Okolice wiaduktu przy ulicy Dygasińskiego na swoją kolej muszą jeszcze poczekać. W najbliższym wydaniu przyjrzymy się, co z planowanym remontem ulicy Żytniej.
Wydawać by się mogło, że w kwestii egzekwowania prawa głos zwykłych obywateli na niewiele się zda. Jednak jak się okazuje, istnieją inicjatywy, które dążą nie tyle do wymierzania sprawiedliwości, co do niej samej. Właśnie takie przedsięwzięcie miało miejsce ostatnio w naszym mieście. Choć pisanie listów w dzisiejszych czasach wychodzi z mody, to pisać je warto, tym bardziej w słusznej sprawie. Centrum Kultury Dziecka i nieformalna zgierska grupa Amnesty International włączyły się do ogólnopolskiej akcji na rzecz praw człowieka.
Jest to pierwsza taka akcja w Zgierzu, nie było wcześniej takich inicjatyw w naszym mieście.
Maraton pisania listów trwał przez cały weekend. Pisano w obronie ludzi osadzonych w więzieniach za wyrażanie swych poglądów.
Będziemy pisali w obronie praw człowieka, w obronie niesłusznie represjonowanych obrońców praw człowieka z całego świata. Co roku Amnesty International właśnie wybiera około 10 osób, w obronie których te listy są pisane.
Jak napisać taki list? No po prostu trzeba wszystko od siebie, to co człowiek uważa, to co chce dodać od siebie. Tutaj są oczywiście wzory takich listów, są oczywiście wszystkie osoby opisane, w jaki sposób, dlaczego doszło w ogóle do ich osadzenia ich w więzieniach.
Każdy przemyślany argument wystarczyło przelać na papier, by poczuć, że wyciąga się do kogoś pomocną dłoń mimo wielu kilometrów.
Piszę list w obronie Pussy Riot, dziewczyn, które jeszcze nie zostały zwolnione. Dlaczego taki wybór? Ponieważ uważam, że w każdym kraju powinna być wolność słowa.
Zależy mi na tym, żeby w więzieniach <clears throat> nie znajdowały się osoby niesłusznie oskarżone.
Postaram się napisać, dlaczego uważam, że więzień z Tajwanu powinien być zwolniony, a rzeczywiście siedzi w więzieniu bezprawnie.
Chodzi o to, że ten apel spotyka się z dużym odzewem. W tamtym roku wysłano, jeśli dobrze pamiętam, ponad 160 tysięcy listów. Więc myślę, że ta akcja ma sens i jeśli odpowiednio zaangażuje się młodych ludzi, to ma szansę rozwoju.
Akcja ma być w naszym mieście organizowana także w przyszłych latach. Miejmy nadzieję, że z pozytywnym skutkiem. W Zgierzu odbędzie się kolejna akcja wspierająca najbardziej potrzebujących. Tym razem na pomysł, jak pomóc, wpadło młode pokolenie, które twierdzi, że każdy z nas może zostać aniołem. O kim mowa? Zobaczcie Państwo sami. Stowarzyszenie Młodzi Demokraci to organizacja młodzieżowa, której celem jest m.in. inspirowanie młodych osób do działań gospodarczych, ochrony praw człowieka oraz wspierania najbardziej potrzebujących, zachęcając przy tym do pomocy lokalne społeczeństwo. To jedna z inicjatyw stowarzyszenia. Pierwsza część akcji mającej miejsce na terenie marketu przy ulicy Popiełuszki w Zgierzu, polegająca na zbiórce żywności na rzecz dzieci z ośrodka szkolno-wychowawczego w Zgierzu.
Akcja w tym roku była organizowana po raz pierwszy przez 2 tygodnie, 2 weekendy, czyli ten 8, 9 i 15, 16 grudnia. Jak zwykle dzieci dostaną paczki, będą robione przez ich opiekunów w szkołach. My przekazujemy całą żywność, którą dostaliśmy.
Zostań aniołem, bo tak nazywa się akcja, organizowana jest w tym roku po raz trzeci. Młodych demokratów wspiera Artur Dunin.
Co można dać?
Wszystko, co nadaje się do tego, żeby to były dłuższe produkty, czyli kasze, ryż, kluski, słodycze również.
W ubiegłych latach zbieraliśmy około 300 kg żywności przy każdej zbiórce. No, radość dzieci jest tutaj bezcenna.
Mieszkańcy naszego miasta czynnie uczestniczą w akcji. Kosze na żywność szybko się zapełniają. Na darczyńców czekają pamiątkowe aniołki.
Zgierzanie lubią, kiedy pomaga się lokalnie, kiedy wiedzą, że na jaki cel wspomagają.
Dałem cukier.
Co roku biorę udział w takich akcjach.
Wszyscy chcielibyśmy mieć miłe święta, to warto też pomagać innym ludziom, warto pomagać dzieciom przede wszystkim. No, otwórzmy swoje serca dla dzieci.
Na pewno wszyscy, którzy choć na moment stają się aniołami, to otwarte serce posiadają. Warto więc, wybierając się w przyszły weekend na zakupy, włożyć do kosza choć jeden produkt. Oprócz daru dzieci dostaną także promyk nadziei, by ten szczególny przedświąteczny czas był dla nich piękniejszy. Czas na informacje sportowe. W ostatnią sobotę na mniejszej hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zgierzu rozegrano szczególny turniej. Memoriał zapaśniczy dedykowany tragicznie zmarłemu Marcinowi Kurpińskiemu. Pojawili się młodzi zawodnicy z całego województwa.
Z jak Zgierz, Z jak zapasy. Od dawna ta szlachetna dyscyplina sportu przynosi naszemu miastu wiele wyróżnień na arenach europejskich i ogólnoświatowych. Wystarczy wspomnieć trzech zapaśników z naszego miasta, którzy startowali na Igrzyskach Olimpijskich. Czy na podobne wyróżnienie miał szansę młody zgierski zapaśnik Marcin Kurpiński? Tego niestety nie dowiemy się nigdy. Marcin zmarł 13 lat temu podczas zgrupowania kadry. Od tego czasu w Zgierzu organizowany jest turniej dedykowany jego pamięci.
Na tej gali startują, począwszy od dzieciaków, skończywszy na juniorach do 20 lat. Zawodnicy tutaj z naszego makroregionu centralnego.
W hali Mosiru występowali i chłopcy, i dziewczęta. I choć różnie było z wynikami,
Jedną walkę przegrałam, a jeszcze dwie muszę zawalczyć. Mam nadzieję, że będzie lepiej, że będą mniejsi zawodnicy.
Walczyłem i wygrałem pierwszą walkę w mojej kategorii wagowej.
Przegrałam.
Wygrałam tą walkę, cieszę się bardzo. Może pozostałe też.
najważniejsze było pojawienie się na macie i podjęcie walki z przeciwnikiem. Zawodnikom, którzy stawiają pierwsze kroki, przypatrywali się zapaśnicy utytułowani.
To jest najpiękniejszy sport i dyscyplina sportu, jaka można sobie wymarzyć i do uprawiania i do takiego dobrego rozwoju i samopoczucia.
Następcy wydają się nad wiek opanowani.
Jest bardzo dużo mocnych przeciwników, więc nie wiem, jak może się stać, więc lepiej nie kusić losu, żeby powiedzieć, że wygram. Mogę przegrać, ale nie będzie źle.
Nie było źle, a więcej na temat sobotniego turnieju w reportażu po zakończeniu wydarzeń. Zapraszamy.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Już za chwilę reportaż z przebiegu imprez mikołajkowych. Następnie przeniesiemy się do kościoła pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki w Aleksandrowie Łódzkim, by wziąć udział w niecodziennym wydarzeniu muzycznym. A na koniec dłuższa relacja z turnieju zapaśniczego, który odbył się w ostatnią sobotę. Pozostańcie Państwo z nami.